Znowu noc bez snu, tylko myśli grają. W mojej głowie dźwięki, co nie milkną. Pamięć krzyczy głośniej niż radio, a ja dalej czekam sama jak co noc. Znikasz mi w dźwiękach, w słowach niedokończonych. Uciekasz jak sen, co znika o poranku. Tyle pytań mam, a brak odpowiedzi. Nie brzmi jak ty, nie brzmi jak my. Szłam ulicą, gdzie cień ma twój kształt. Miasto milczy, jakby znało mój żal. Twoje imię wypisane w świetle neonów, ale ty już jesteś gdzieś poza mną. Ślady stóp znikają, jakby ich nie było, a ja wciąż idę, chociaż nie wiem po co. Telefon w kieszeni cichy jak wyrzut. Nie piszesz, bo nie masz już powodu. Znikasz mi w dźwiękach, w słowach niedokończonych. Uciekasz jak sen, co znika o poranku. Tyle pytań mam, a żadna odpowiedź. Nie brzmi jak ty, nie brzmi jak my. Odtwarzam nas w głowie jak stary film. Z każdym razem coraz mniej w nim nas. Czy to był tylko rytm bez melodii? Czy zgubiliśmy się w wersach bez sensu? Każdy wers jak pęknięcie między nami. Za dużo ciszy, za mało rozmów. Chciałam naprawić, a tylko pogłębiłam rany. Dziś już wiem, za późno na słowa. Znikasz mi w dźwiękach, słowach niedokończonych. Uciekasz jak sen, co znika o poranku. Tyle pytań mam, a żadna odpowiedź. Nie brzmi jak ty, nie brzmi jak my. Może jeszcze wróci ten dźwięk, co nas łączył. Między nutami ciszy nasz świat, ale dziś to tylko echo rozmów i ty, co milczysz znów. Gdzieś tam w oddali, w oknie widzę ciebie, choć to tylko cień. Zamykam oczy, bo łatwiej udawać, że wciąż tu jesteś, że nic się nie zmieniło, że to nie ja pozwoliłam nam zgasnąć. Znikasz mi w dźwiękach, w słowach niedokończonych. Uciekasz jak sen, co znika o poranku. Tyle pytań mam, a żadna odpowiedź. Nie brzmi jak ty, nie brzmi jak my. Zgasły światła, zniknął rytm, ale w mojej głowie ty dalej brzmisz. Cicho jak tło, jak tło mojego snu. Nie wiem, czy to pamięć, czy tylko dźwięk, ale wracasz każdej nocy, chociaż nie ma cię. He, he, ma cię.